Och, witam was, widzowie, w nowym odcinku i patrzcie, co znalazłem. Widzicie to? Był odcinek z tego, ale został niedokończony. I jakby to powiedzieć wam, widzowie, nie udało się go po prostu dokończyć. W sensie chodzi mi o to, że nie udało mi się go tutaj złożyć, po prostu złożyć. Okej, mamy tu coś. I dzisiaj sobie tutaj chcę poeksplorować, bo bardzo ładnie tutaj wygląda. O, sobie tu wszystkie lampy weźmy. Co to jest? Ale jakaś skrzynka. Ej, to mamy. Ej, jakaś super zbroja. To sobie dajmy to. Jeszcze butelki z tą o, molem bottle. Sobie, nie mogę botela zrobić. Okej, to zostawmy. Ej! To było fioletowe łóżko, muszę je zabrać. O mój Boże, muszę brać takie łóżka, one są bardzo fajne. Gdzie ja się... Ej, ja się gdzieś skądś musiałem przekopać. Ej, patrzcie, mamy tu kolejne skrzynki. I co nam to niepotrzebne, to niepotrzebne, to może się nam się przydać, to się przyda, to się nie przyda. Lecę tak. A zobaczmy, co tutaj jest. No, mamy trochę jakiegoś miodu. O, strzały. Strzały nam się bardzo przydadzą. Mamy też drzewo i co tutaj jest? Bo widzę, że tutaj musi coś być. Aha. To jest już koniec. Tak jakby ja się wykopałem stąd. To musimy sobie zapamiętać te miejsca. To tutaj było. Chyba wejdę na samą górę, bo chcę sobie coś zobaczyć, co tutaj jest. W sensie, że ja już wcześniej na kreatywie, jak dopiero wyszła wersja z tym, to o kurde, zombiaki już się respią. O, wejścia na górę. Pewno tych wejść. Co my tu mamy? Czy nic tu nie mamy? A czy są jakieś skrzynki? Cicho, żeby... O, mamy coś. Aha, bo to jest, to trzeba mieć do tego klucz. O Boże. A to co to jest?
A, woda. Ej, to nam się przyda. Pistol na pewno nam się przyda. To wiem, to sobie jeszcze jeden wezmę pistol. A ten był ze strzałami. Ten z czym jest? Aha. Boże święty, to ten jest! Widzowie, szybko jemy. Zabiję cię, ty debilu. Boże święty, co to kurwa jest? Co kurde jest? Chodź, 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 chodź tutaj. No chodź do tatusia, co ja mam? Osłabienie? Weaknessa naprawdę? Ło, to daje weaknessa. O Boże święty. Boże święty, Boże. O Jezus. Jezuniu. Zaraz do niego się przeteleportuję. Hop, hop. Hop i mamy. Ej, tu w ogóle jest spawner. Boże święty, ja zaraz ginę przez jakieś głupie pająki i jakieś. O, teraz lepiej. Wow. O! Zabiłem go? Muszę zniszczyć spawner. Boże święty, zniszcz, zniszcz. Ja biorę te pałki i ja stąd się zmywam, przecież ja tu zginę zaraz. O, jest. Jesteśmy, jeszcze jakaś pułapka była na mnie. Jesteśmy tutaj i tam był spawner, widziałem. Ja bym chciał się do niego. O kurde, co to są za. Szybko widzę. Aaaa! Aaaa! O, jesteśmy. Gdzieś tutaj. Boże święty! No wlatuj tutaj. Oj. O, jest. Jesteśmy. Jemy. Boże święty, co to było? O, mamy jakieś tu łóżko. Trzeba też naszego łuku użyć. To ten bambik jest. Zniszczmy szybę i teraz jesteśmy gotowi, żeby strzelać do tego bambola. No, chodź, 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 chodź. Ho! O, mamy go. Jest. Zabiliśmy typa. Co tutaj? Tutaj u góry były te mopsy! Aaaa! No niech się, ja już jestem gotowy. Żeby ja sobie tak zrobię. Ja widzę, że tu kolejny szkielet jest.
Aha. Przepalę. Boże święty. Że tutaj to zniszczyć. Panie szkielecie. No Boże święty. Pan szkielet nie jest... A, jest zaciekawiony. Coś strzela do mnie. Może ten Witcher coś tam. Boże święty. Niszczę. Jeszcze. Boże święty. A, widzimy się zaraz, widzowie. Widzowie, zabrałem moje potrzebne rzeczy. Na chwilę nie miałem słuchawek, bo musiałem się inaczej czuć. Ale szybko uciekamy z tego miejsca. O Jezu, nie, nie, to nie tutaj. Szybko idziemy, idziemy tu, gdzieś to tutaj. O, tutaj to jest. O. Okej, to jesteśmy. Widzowie. I dajcie tutaj. O Boże święty. Jeszcze krypcio. O, zginął nietoperz. A my sobie dalej idziemy. Gdzieś tu powinna być lawa. No, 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 lawa jest. To wychodzimy z tego okrutnego miejsca, bo w ostatnim odcinku, którego nie zobaczycie niestety, było tak, że po prostu... Ej, ja też dispenser brałem, jakby, bo mogłyby mi się przydać, ale chyba teraz mi się nie przydadzą. Teraz najważniejsze to uciec z tego przeklętego miejsca. Bo to tutaj... Ała, wpadłam w taki kolczasty róg. O, tutaj od góry też to jest. Święty... Nie, to chyba nie tutaj, ale już jakiś ząbek się tu respi. To chyba górą. O, już góra, to mamy to. Chyba to tutaj. Boże święty. T, T, D. O! No, zobaczmy ich bitwę, a ja sobie skupię żelazo. Tak przy okazji. Niech się tam biją. Chyba już się zabiłem. A gdzie my mieliśmy iść? No chyba w kierunku światła, którego tutaj w ogóle nie widzę. No ale... Boże święty, tego pal. Muszę zlokalizować miejsce, w którym się pojawiłem i z którego mam wyjść.
Boże święty, one dalej tu są. Zaraz ci pokażę, jak ci strzelę headshota. No. Mam nadzieję, że umarł. Boże święty. O, jest. To na pewno nie tutaj. Pan zombiak, pan zombie. A, nie wejdzie tutaj. O, co? A, no nie wejdzie tutaj. O Boże święty. Skąd ja? O Boże, ja nawet tam nie chcę iść. Bo stąd wyszedłem. Zobaczmy, czy to prawda, że stąd wyszedłem. No nie, stąd nie wyszedłem. Widzimy się, jak znajdziemy drogę. Okej, ja już jestem, widzowie, i wezmę sobie trochę tego. O, Boże święty. Co by tu wyrzucić? To. Mamy miedź i szybko idziemy na górę. O, to była tragiczna. Już chyba moby tu idą. Boże święty. To była... Gdzie jest wyjście? Chyba tam. O, nie, tylko nie wiedźma. Nie, nie, wiedźma, nie, nie masz prawa krzywdzenia mnie. To tutaj, a, to tutaj. Tak, to tutaj. I... No nie. Kilof na cały wyczerpany, a my tak idziemy. Boże święty. Sobie wykopmy tutaj. No i nareszcie wyszliśmy z tych kopalni, których chyba już nigdy nie odwiedzę. Albo odwiedzę, jak widzowie dadzą lajka. A my tymczasem wychodzimy i ciekawe, czy będzie noc. No pewnie będzie noc. Więc idziemy do naszego domu i idziemy spać, bo to ważne, żeby iść spać, bo później fantomy się pojawiają, a ja tylko zobaczę. A, krótki czas. To jeszcze można chwilę zrobić odcinka i nie będzie tych. Ale szkoda mi, że nie udało mi się jakby wypuścić tej wcześniejszej części, ale niestety, niestety, ale stety. No i co my mamy? Ja sobie chyba w tej skrzynce tutaj dam rzeczy, więc to sobie, to sobie, to, to. O, miedzi chyba nie chcę brać, bo widziałem, że można zrobić lunetę. Sobie, o, sobie na pewno nie. Nie! Boże święty, w takim momencie?